Semparo, semparo. Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, na nocnym live'ie ze Skyrim. Zmieściłem się w czasie, nawet jestem w dość w dobrym, bo między, miałem być między dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią. Jestem, moi drodzy, i zaczynamy zabawę. Niestety, jakieś mi zimno wyszło i trochę źle mi się mówi. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś miało wielkiego wpływu. Znowu mi tutaj widzę, że ten się włączył.
To mi się włącza jakiś Steam czy coś, jakaś nakładka, mimo że jest wyłączona. Właśnie, czemu się włącza, jak jest włączona? Halo? No właśnie, to jest ciekawe. No, to jest ciekawe. Czemu się włącza jakaś nakładka, jak jest... Aż muszę zobaczyć, o co w tym chodzi, bo ja od razu włączam. Mogłem przeczytać pierw. Nieważne. Ważne, że kontynuujemy przygody naszej Khajiitki Misji. Mili? Misji? Milisi? Misili? O, coś w tym stylu. Nie mogę zapamiętać tego prostego imienia. W każdym razie yy, robimy moda questowego, który trwa, przewidziany jest na osiem godzin, to jest jedenaście questów yy, plus jeden poboczny. A na końcu dostajemy, jak nam się uda dobrze, zrobić dobre zakończenie jedno z trzech, dostajemy dwóch followerów. Dziwne, że ten mod jest w kategorii w ogóle followery, fo, fa, followerzy. Przez to właśnie go wcześniej yy, nie próbowałem. No bo nie jest, bo on powinien być w, być w kategorii raczej, raczej według mnie być w kategorii powinien być mm, jakiej? Yy, questy. Jesteśmy w, właśnie w tym pałacu, yy, znaczy w siedzibie Thalmoru, tej, w której mamy questa z głównego wątku, tam gdzie idziemy na przyjęcie. Quest z tego moda prowadzi również w to samo miejsce, tam gdzie znajdujemy te dokumenty, bo to jest siedziba jakaś Izobel i musimy ją zabić, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy już ją zabiliśmy, czy... Hmm, Chyba musimy przeszukać tą, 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 tą miejscówę, coś tak mi się kojarzy. Jesteśmy razem z Misili. Milisi. Marisi. No ona się mówi Marisi. Find other one. Tą drugą. A zabiłem Izrael. Found Milisi. She is in... A, czyli mamy znaleźć drugiego więźnia. Ale patrzcie, jakie to ładne tekstury. To jest też drugi więzień. To jest. Dobra. Nie wiem, czy mamy się tu skradać, czy nie.
Więźnia bym raczej szukał na dole. Tak, bo tutaj to jest jakiś portal, do którego lepiej nie wchodzić, bo to może być, to może być ucieczka. Turbo, siemano, cześć, witam cię, byku. Więc więźnia szukałbym gdzieś na dole. Hmm, może dokładnie tam, gdzie był poprzedni więzień, chociaż to jest trochę inaczej, widzę. O, o, o. Apple pie. Sweet roll, sweet roll, sweet roll. Tutaj nie ma, ale wymaga klucza. Jest. Jest. Sahara.
Uh, this one thanks you. She wasn't sure rescue would come, but she had dared to hope.
Mm.
You are not a mind reader, she supposes. But it is very good that you came, whatever the reason. Is the kitten all right?
Jest w porządku.
Praise the Nine! If the kitten is well, then all will be well in time. Come, we must leave this place. This one will follow your footsteps.
Może byś się ubrała, co? Mm. Czy tu też jest jakiś... Okej. Czyli to też stało się teraz naszym followerem, a Kitty też jest, dobra. No to czyli co? Musimy... Sprawa jest prosta, musimy udać
Good job. I knew you'd get it done. Ulquarian is going to take over as head justiciar and Skyrim is our agent.
ruski akcencik?
And Ysayl's death is going to be played out as a Thalmor's political assassination.
Czemu?
The peace treaty with the Thalmor won't last forever.
Bardzo kumam, on też chyba jest zły przecież.
And we did good here today.
Czemu on jest... Czemu on nam zlecił zabicie tej całej Izabel? Hmm. Matko. Okej, okay, polityka mnie nie... Yy... Okej, powiem tak. Zabicie jej to była przyjemność, yy, a nie obowiązek.
That gets the job done, I suppose.
Powiedz mi teraz, kim jesteś.
Part of the Imperial Legion, obviously, for a delicate touch if it's needed. The importance of your life was taken into account. We may work together again in the future. Good luck.
Jakby powiedział, że jest ebonowym wojownikiem, to by, by, byśmy byli pozamiatani.
We should leave.
Na hita by mnie tutaj strzelił.
Are you ready?
Na ćwierć hita. Yy...
Oh, no, that won't do.
Oh, almost forgot.
She can't think of a name for her bow.
We've traced a group of Khajiit from elsewhere nearby.
Can you help her?
Let me see your map here. Maybe something you want to look into.
O, grupę Khajiitów wyśledzili. To może jest dobry jednak ten gościu. O! To co on mi zrobił, kuźwa? Ta Sahara, jak mówiła... Aha! A to może, może. Być może. Aż mi się gorąco zrobiło. <clears throat> Nie to, że z emocji, tylko po prostu zwyczajnie gorąco, ale zaraz przecież żona mi tutaj wietrzy tak, że... O nie! Boję się, że nie wiem, czy one są śmiertelne. Gdzie, gdzie on jest? O matko, chyba wiem, gdzie my jesteśmy. Tak myślałem, że tutaj jesteśmy.
Hey, stop bleeding on her!
<gasps> Cholera, ja nie wiem, czy on to nie jest z tego moda. Ja muszę go tego, ja muszę go... Matko, ona zabije wszystkich. Yy, oby się udało. O, panie, udało się. Tu jest chyba ich trzech, trzy smoki są tutaj. Fucking. Tego się już nie da tak zabić. To jest krach? Yy, freeze? To nie wiem, co się stało. Albo jest... W... O kurde, oby to nie był konflikt modów. Nie wiem, co to jest. Musimy chwilę poczekać, bo, bo może to jest... Aj, jak zawsze, kurde, jak zawsze, jak zawsze się zaczyna tak samo. Za chwilę mi wali streama. Tyle będzie z tego.
To jest kuźwa nie, nie, nie do wiary, po prostu nie do wiary. To jest freeze, normalny freeze mi się zrobił. Freeze jest gorszy od wszystkiego innego, bo freeza ciężko dojść. Poczekamy jeszcze dziesięć sekund, bo może to jest, może to jest taki długi lag. Oby to był lag. O panie, jak ja myślał, że to był lag. A gdzie tam? Nie mam, dobra. Muszę robić restart. No to się niedobrze zapowiada. Jak zawsze zresztą. No dobra, wróciłem. No to przeżyjmy to jeszcze raz. Jeszcze raz, kurde. Muszę zapisać przed tym komanderem. No boję się, że to może... Chociaż, kurczę, no konflikt modów tutaj w tym miejscu akurat... No zależy, co tam jeszcze jest, ale to może być konflikt modów. No kurde, jak na szali byłby Quack Sequestorium, to niestety ten mod nie przetrwa. Przynajmniej w krótkiej, w krótkiej perspektywie, bo w dłuższej może i tak, jak wyjdą Beyondy, to może będę musiał się Quack Sequestorium pozbyć. Ale nie ma obawy, moi drodzy, bo dzisiaj znalazłem chyba kolejnych dziesięć, dziesięć jak nie więcej modyfikacji, także nie miałem czasu tego instalować, ale no, będzie grubo. Już będzie blisko tysiąca. Już się włącza Skyrim. Cholera jasna, najgorsze, że tutaj są te smoki będą akurat. Tutaj są trzy.
Muszę zobaczyć, czy mnie w ogóle słychać. Smoki będą akurat. O, akurat słychać mnie dobrze. Oj, panie, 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 panie. A tak ładnie, płynnie chodziło, no kurde. A mama mówiła, graj w Minecrafta, graj w Minecrafta. To nie kuźwa. Skyrima mi się zachciało. Czy akurat to wyjście tutaj raczej nie powinno być niekompatybilne, bo tak, na, tak naprawdę to yy, tak naprawdę to no chyba, że tam po prostu ten mod dodaje jeszcze, jeszcze tam później jakąś lokację i, i, i już teraz ta lokacja się nie ogarnęła. To jest jedynie taki mógłby być powód. Dobra, tu jest jakiś... O, a nie, nie.
Yeah, what?
Milicji, nie, nie, nie.
Let's go, huh?
Bierzemy te wszystkie notatki. Nigdy nie wiesz, co się może przydać. O! Myślałem, że można zabrać. Ogólnie, ogólnie to tutaj nieźle po, po, porąbani byli, co? Dobra, idziemy, bo musimy uratować uratować naszą koleżankę, co? Ale first nie okradnij.
Ugh.
Okej.
This one thanks you. She wasn't sure rescue would come, but she had dared to hope.
You are not a mind reader, she supposes. But it is very good that you came, whatever the reason. Is the kitten all right?
No stoi za mną, nie widzisz?
Praise the Nine! If the kitten is... This one will follow your footsteps.
Dobra. Tutaj sobie... Ten komander już idzie, tutaj sobie zapiszemy. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie. Teraz.
Good. Ulquar, the peace treaty with the Thalmor won't last forever.
Dobra.
Whatever gets the job done, I suppose. Who we are is not of great importance. Now, the importance of your life was taken into account. We may work together again in the future. Good luck. You'll need it. Now, we should leave. Are you ready? Oh, almost forgot. We've traced a group of Khajiit from elsewhere nearby. Let me see your map here. Maybe something you want to look into.
No dobra. I oby teraz już nie było freezu. <clears throat> Najgorsze, że mam tak już, yy, <clears throat> jakby to powiedzieć, popieprzonego Skyrima, że to już wszystko możliwe jest teraz. Tyle modów odinstalowanych, zainstalowanych, że taki Saigon jest, że tam jak to jest freeze związany z jakimś bałaganem, a właśnie o freezach wiem najmniej z tego wszystkiego, bo crashe są proste teraz do zidentyfikowania. No, a freezy są trochę gorsze, bo najmniej o nich wiem. No, on, on, on jednak ją atakuje. Może jeszcze jest ten smok, kurde. O kuźwa, T G M. Jak kit nie zadziałał? Dobra, serce smok. Ile mam udźwigu? Mm, o, smocze jajo, jakie? U, ucznictwo teraz. Wtedy był też inny smok. Wtedy był taki... O, znowu. O kurde, udźwig. Mam już po udźwigu. Panie, bierz, bierz te smok, smocze kości jednak.
You're not cunning us.
Są, są aż trzy smoki tutaj akurat. Nie ma sensu z nimi walczyć, bo one <laughs> by nas pozamiatały. Gorsze jest to, że nasze khajiitki tutaj są. I jak będę grał na serio, to nie będę mógł użyć, używać komend. I to jest problem raczej. No bądź grzecznym smokiem. Disable. Dobra. A, wiem co mogę zrobić, bo to są... Właśnie. O nie, o nie, nie, to jest tylko lag, dobra. To są smoki z Quack Sequestorium, a Quack Sequestorium mm, nie obsługuje komend. W sensie na zdrowie. Źle reaguje na komendy strasznie. Ten kot tam biedny wisi. That, that it. You are... Jest, jesteś wolna na Thalmor. Nie będzie cię więcej niepokoił.
Khajiit is most thankful. She understands my arrogance, but dares to ask a favor.
Kierugo, siemano, cześć. Matko. Jeherda Akaraj.
Would you allow this one to see Kitten from time to time?
Oczywiście, że tak. Nie mam nic przeciwko. Możesz odwiedzać naszą kotkę jak tylko często chcesz.
Fair question. She didn't have a chance to tell.
Możesz z nami zamieszkać nawet tak naprawdę.
For many years, this one was a servant of Mrisi's family, a close one. She remembers when Mrisi was born.
Dam ci jakąś pracę.
<laughs> She looked after her. Then elves brought misery upon us. This one was among others, alive but taken to Summerset Island to serve. This one tried to keep the rest of the family together. We tried not to draw attention. <sighs> Sorry, it's painful to remember. Now this one is forgotten, and Mrisi is the only one left.
Matko, I won't chase you away, you can see me anytime. O, dokładnie. No właśnie, no to jest to, co powiedziałem.
As a housekeeper? This one has experience doing this. She can cook and clean. She gladly accepts your generous offer.
A co będzie Litka robiła? Muszę się Serany zapytać tak naprawdę. <laughs> Ja pitole. O matko.
You won't be disappointed.
O, szlak. Coś sobie tutaj zapiszę. No, ale musimy podejść w to miejsce, gdzie mi sfrizowało. Wiecie, że to, to musi być sprawdzone. Tylko czekaj, gdzie to było teraz? To było gdzieś tam, no, przy, przy tej jaskini. Bo jak to jest jakiś konflikt, nie, to lepiej, żebym go tam odnalazł. No stąd gdzieś wyszliśmy, nie? Nie, stąd wyszliśmy chyba. Chociaż nie. Dobra, idziemy. O kurde, mam odprowadzić do, do domu. Hmm, to jest trochę kłopot, bo... Bo my nie mamy domu. Tutaj na lewej nie chcę wchodzić. Chyba że... Czy ja mam dom w Białej Grani? O, wiem gdzie tutaj. O, dobra. Mój dom jeszcze jest nieumemblowany. Chociaż... A to, to poza live'em zrobię, bo jakbym ją zaprowadził do, do domu tego mojego, to może by mi się udało zrobić ją jako tą szefową, nie? I może by mi budowała. No, to byłoby dobry pomysł. Tylko boję się, że tam sfrizuję teraz. Chociaż... Tam teraz nie ma żadnych modów, to będzie chyba dobrze.
Te piaski są zimne, ale Khajiit czuje ciepło twej obecności.
Spróbujemy, może akurat się uda. Bo w naszym domu to by było trochę za dużo, tam będzie za, za dużo tego mieszania, nie? I nie wiem, czy jest rana na to.
Time to take a nap.
A tam jeszcze nie ma łóżek, dobra. Dobra, tam, tam jest save, razie czego sobie, sobie sam sprawdzę. To was tutaj, tutaj, tutaj będziecie mieszkać, w tym domu. Tam nawet nie ma ani łóżek, ani mebli. Nie chcę tam pójść, bo boję się, że mi się sfrizuje tego. Live'a mi wyłączy i będzie po wszystkim. Nigdy nie byłem w kuźni Eterium. Ale nie chcę tej korony, ta korona jest słaba.